Ostrzałów ze strony Iranu. Irańskie rakiety pojawiły się nad niebem, między innymi nad Jerozolimą czy nad Tel Awiwem, ale nie poczyniły praktycznie żadnych szkód. Z kolei w ciągu dnia w całym Izraelu było naprawdę spokojnie. To był najspokojniejszy dzień w Izraelu od wybuchu tego konfliktu. Czy to oznacza, że Iran słabnie? Czy to oznacza, że Iran być może przygotowuje się do czegoś większego? To akurat wydaje się mało prawdopodobne. A być może Iran przygotowuje się po prostu do dłuższej wymiany ognia pomiędzy Iranem a Izraelem. Być może również do przyłączenia się do tego konfliktu Stanów Zjednoczonych. Jedno jest pewne, Izrael cały czas bardzo intensywnie atakuje bardzo konkretne cele na terytorium Iranu, likwidując placówki wojskowe, likwidując urzędy, ale także bardzo konkretne osoby, nie tylko Irańczyków, ale również tych powiązanych z ugrupowaniami terrorystycznymi, między innymi z libańskim Hezbollahem czy palestyńskim Hamasem, którzy ukrywają się na terytorium Iranu. A więcej o tym, co dzieje się w wojnie pomiędzy Iranem a Izraelem, w materiale Kamila Trzaski.
Według amerykańskich mediów aż sześć strategicznych bombowców B dwa wystartować miało z bazy lotniczej w Missouri w kierunku bazy na wyspie Guam na Pacyfiku. To droga, którą przerzucane są te bombowce w kierunku Bliskiego Wschodu przez Pacyfik. Co więcej, maszyny miały startować z pustymi zbiornikami paliwa i tankować w powietrzu, co ma wskazywać na bardzo ciężki ładunek. Bombowce B dwa mają możliwość przenoszenia najcięższej bomby penetrującej amerykańskiej produkcji służącej do zwalczania podziemnych bunkrów. Ich celem może być irańska baza jądrowa ukryta dziesiątki metrów pod powierzchnią ziemi.
Right now, Israel itself lacks the conventional capabilities to take out uh, such a facility.
Obecnie Izrael sam w sobie nie ma konwencjonalnych zdolności do zniszczenia takiego obiektu, więc musiałby rozmawiać ze Stanami Zjednoczonymi na temat bomby penetrującej.
Uh, so it would need to u- talk to the U S about the bunker buster. Now, the bunker buster uh, is just is not a specific bomb; it's a type of bomb.
Mówimy tu o konkretnym amerykańskim uzbrojeniu, który jest bombą kierowaną o wadze trzynastu ton i tylko bombowiec B dwa Stealth jest w stanie ją przenosić, ponieważ to jedyny samolot, który jest przystosowany do przenoszenia takiej broni.
What we're talking about is a specific American weapon, which is thirty thousand pound precision guided bomb, and it can only be carried by the B two stealth bomber right now, um, because that's the only plane that's configured to carry such a weapon.
Czy to oznacza, że decyzja w sprawie włączenia się amerykańskich wojsk do wojny już zapadła? Biały Dom konsekwentnie odmawia w tej sprawie komentarza. Jedyny sprzed dwóch dni brzmiał: Iran ma dwa tygodnie na kapitulację. Wczorajsze spotkanie irańskiej delegacji z przedstawicielami krajów Europy Zachodniej w Genewie nie przyniosło żadnych konkretów. Mimo zadowolenia europejskich polityków, Iran utrzymuje, że oczekiwania Zachodu są nierealistyczne.
Abyśmy mogli wrócić do dyplomacji, agresja Izraela musi zostać zatrzymana. Oczywiste jest, że nie mogę negocjować ze Stanami Zjednoczonymi, gdy nasi ludzie są bombardowani ze wsparciem Ameryki.
Chodzi o pomoc nie tylko amerykańską, ale i brytyjską i nieoficjalnie francuską w odpieraniu ataków na Izrael i tankowaniu izraelskich samolotów operujących nad Iranem. Teheran wezwał Waszyngton do powstrzymania Tel Awiwu przed dalszymi nalotami. Odpowiedź była jednoznaczna.
Cóż, myślę, że teraz bardzo trudno jest wysunąć taką prośbę. Jeśli ktoś wygrywa, jest to trochę trudniejsze niż w przypadku przegrywania, ale jesteśmy gotowi rozmawiać z Iranem i zobaczymy, co się stanie.
Izrael wciąż bombarduje irańskie instalacje wojskowe, bazy i obiekty naukowe biorące udział w irańskim programie jądrowym.
W nocy pogłębiliśmy szkody w ośrodku nuklearnym w Isfahanie i zachodnim Iranie. Na ekranie widzimy miejsce, w którym ponownie przetwarzany jest uran. To drugi etap po wzbogaceniu uranu w procesie opracowywania broni jądrowej. Na początku operacji wybraliśmy to miejsce na cel i dziś wieczorem wybraliśmy je ponownie, aby pogłębić nasze osiągnięcie.
Izraelskie bomby nie są w stanie przebijać grubych zbrojonych ścian podziemnych bunkrów, a tych w całym Iranie są dziesiątki. Tel Awiw deklaruje jednak, że będzie prowadził ataki nawet bez pomocy Stanów Zjednoczonych, dopóki nie wyeliminuje każdego ośrodka, który może potencjalnie zagrażać Izraelowi. Kamil Trzaska, Republika.